W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o postaci, która odegrała ważną rolę antagonisty w grze Gothic dwa w dodatku Noc Kruka. Mam zamiar przedstawić wam moje teorie na jego temat, opowiedzieć krok po kroku jego historię oraz podać niektóre przykłady z fanowskich modyfikacji. Ja jestem geekeusz i serdecznie zapraszam was na dzisiejszy materiał. Nie zapomnijcie zostawić ocenki po obejrzeniu oraz jakiegoś fajnego komentarza. Jeśli macie jakieś pomysły na następne materiały, to odsyłam was również do sekcji komentarzy. Bez zbędnego przedłużania, intro i lecimy z tematem filmu. Zapewne już to wiecie, ale tytułem wstępu, aby zachować kompletność odcinka, zacznę od samego początku. W pierwszej odsłonie gry Kruk był jednym z najbardziej wpływowych magnatów stacjonujących w starym obozie. Miał ogromny udział w wydarzeniu określanym jako Wielki Bunt. Dla tych, co nie wiedzą, tak pokrótce, była to taka bitwa, która miała miejsce zaraz po utworzeniu bariery, na której czele stał Gomez, któremu oczywiście odjebał i postanowił przechwycić zamek i kopalnię króla. Między innymi dzięki temu wydarzeniu Kruk stał się prawą ręką wspomnianego przed chwilą Gomeza. Jeśli chodzi o jego charakter, to miał przypiętą łatkę fałszywego człowieka. Nie szanuje pracujących dla niego ludzi, traktuje ich jako coś, co daje mu szansę na osiągnięcie własnych potrzeb. Jako magnat zajmuje się handlem ze światem zewnętrznym oraz zarządza wydobyciem magicznej rudy. W związku, iż pełni funkcję prawej ręki Gomeza, jest również jego pośrednikiem i wszelakie sprawy muszą najpierw przejść przez niego. Odgrywał również ważną rolę, jeśli chodzi o zajmowanie się cieniami. Zlecał im między innymi różnej maści zadania. Dla przykładu zlecił naszemu bezimiennemu bohaterowi zadanie o nazwie Co się dzieje na bagnach, które polegało na szpiegowaniu ludzi z obozu na bagnie. Po przyjęciu do starego obozu może wydawać się całkiem w porządku, jednak realia są inne. Jeśli wykonamy zadanie, to Kruk stwierdza, że nie potrzebuje takich przyjaciół. W czwartym rozdziale, tak jak cały stary obóz, jest wrogo nastawiony do naszego głównego bohatera. Pod koniec gry możemy zaatakować w pojedynkę cały stary obóz, likwidując przy tym wszystkich. Między innymi tak ginie większość magnatów, w tym oczywiście Gomez. Kruk też zaliczał się do tej grupy i jeżeli ktoś przeprowadzał ten atak, to ta postać również powinna umrzeć. W community Gothica są również różne teorie, że po śmierci Kruka Beliar do niego przemówił i go wskrzesił, jednak nie zgadzam się z tą opcją, jeśli chodzi o jego wskrzeszenie. Zawsze wolę przyjmować scenariusz, że nasz bezimienny nie poszedł robić czystek w starym obozie, głównie dlatego, że pójście w pojedynkę samemu na cały obóz z punktu widzenia fabularnego jest dla mnie niezbyt dobrym pomysłem. Nieważne jakim wybrańcem by nie był nasz bohater i ile nie miałby Urizielów przy sobie. Przyjęcie tej teorii, bo przecież tych czystek nie musimy robić, bo to nie jest żaden quest, jest moim zdaniem ciekawszą opcją otwierającą wiele perspektyw, na przykład co się stało wtedy z Gomezem. Może uciekł, może korzystając z zamieszania ktoś inny go zabił, lub zmienił imię na Mateo i otworzył swój własny sklep. Wracając do tematu filmu, wystąpienie Kruka i innych postaci z Gothica jeden w kolejnej odsłonie gry pokazuje nam, że po upadku bariery wspólnie się zgadali i uciekli z górniczej doliny. Później przemówił do Kruka sam Beliar i ogłosił go generałem jego przyszłych armii. Rozkazał mu zdobycie magicznej broni zwanej szponem Beliara, który został wykuty z czarnej rudy.
W drugiej odsłonie gry pełni funkcję antagonisty, którego możemy zobaczyć już przy jednej z początkowych cutscenek, gdy rozmawiamy z Xardasem. Ogólnie uważam, że wątek z zapomnianą częścią wyspy jest najciekawszy w drugiej odsłonie gry i daje nam możliwość spotkania wielu postaci z poprzedniej części. Jeśli chodzi o zbroję Kruka, to najprawdopodobniej zdobył ją eksplorując grobowce w poszukiwaniu szponu Beliara. Nie mamy żadnej informacji o tym, skąd wszedł w jej posiadanie oraz nie ma żadnych szczególnych reakcji przez inne postacie na ten jego pancerz. Co oznacza, że nie był to żaden artefakt, a jedynie zwyczajna zbroja. Taką samą zbroję noszą Quachodron i Rademes. Między innymi dlatego odrzucam opcję otrzymania jej od Beliara, ponieważ mogła być wykorzystywana przez kastę wojowników lub przez ich przywódców. Jeśli chodzi o jego rolę w Gothicu dwa Noc Kruka, to jak dobrze wiecie, Kruk z pomocą Fortuno przywołał Cardimona w celu otwarcia bram do świątyni Adanosa. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że w plikach gry znajdują się odniesienia do broni o nazwie Cardimon's Hammer, czyli młot Cardimona, wraz ze statystykami broni, ale brak niestety kodu na przywołanie. Idąc dalej, odkąd Kruk dostał się do świątyni Adanosa, spędza tam cały swój czas modląc się do Beliara. Dalsza część historii jest już nam znana, ponieważ później główny bohater przychodzi i go zabija. Przy finalnym starciu ze smokiem ożywieńcem na dworze Irdorath możemy dowiedzieć się, że Kruk był jedynie jego sługą, który w jego imieniu miał posługiwać się szponem, ale to już zapewne wszyscy wiecie. Z ciekawostek odnośnie postaci mogę powiedzieć, że ma on sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć punktów many, ponieważ posiadana przez niego wersja szponu Beliara wymaga właśnie takiej ilości punktów. Ostatnią ciekawostką jest to, że po jego śmierci wszyscy pozostali kamienni strażnicy zostają zniszczeni, nawet jeśli ktoś sobie ich przyzwał na kodach. Jeśli chodzi o rolę Kruka przedstawioną w niektórych modyfikacjach, to można wyróżnić ich kilka. Nie będę mówił o wszystkich, bo nie we wszystkie grałem, a wybiorę te, w których moim zdaniem najciekawsze były zmiany. W modyfikacji Returning podczas walki z Bezimiennym zostaje teleportowany przez Beliara do starożytnego więzienia jednego z arcydemonów. Ten zabija Kruka, a następnie pożera jego duszę i przejmuje jego ciało. Dodatkowo zbroja Kruka w Returning dwa zero jest koloru bardziej złotego niż czarnego. W modyfikacji Liver, gdy Kruk zostanie wystarczająco zraniony, leczy się całkowicie i przyzywa sobie na pomoc dwóch nieumarłych strażników Kruka. W modyfikacji Requiem, Requiem, Rek, Rek, kur... Podczas walki z Bezimiennym przyzywa do pomocy nieumarłych magnatów i opancerzone szkielety. Sam Kruk często używa magii, za pomocą której ogranicza naszemu bohaterowi pole widzenia. W modyfikacji Czas Zapłaty Kruk chce zdobyć ornamenty, aby dostać się do Jarkendaru. Do tego zadania wyznaczył jednego ze swoich zaufanych ludzi. Jednej z postaci udaje się wykraść owe ornamenty. Podczas pierwszego spotkania z protagonistą Moda zleca mu zadanie dostarczenia butelki z listem do gubernatora Lariusa. Gdy główny bohater próbuje odmówić, Kruk powala go na ziemię i zmusza do posłuszeństwa. W modyfikacji Bandyci mamy ukazane losy tytułowych bandytów, którzy są tymi dobrze nam znanymi z Gothica jeden. Po ucieczce z kolonii karnej postanowili poszukać miejsca na zbudowanie nowego obozu. W trakcie tej podróży dotarli oczywiście do Jarkendaru i mamy wydarzenia z okresu powstawania obozu na bagnie, w którym w Gothicu dwa Noc Kruka stacjonują bandyci.
W modyfikacji Powrót Xeresa Kruk nie jest odpowiedzialny za zło w Jarkendarze. Razem z innymi dawnymi magnatami przebywa w twierdzy Beliara i nie jest wrogo nastawiony do głównego bohatera. Jest on członkiem Mrocznych Rycerzy razem z Gomezem. Przy odpowiednich decyzjach Kruk może zostać przyjacielem Bezimiennego. Kruk występuje jeszcze w modyfikacjach takich jak Przeznaczenie czy Dolina Zombie. Jeśli chcecie więcej o tym poczytać, zachęcam do zerknięcia na opis filmu, w którym znajdują się podane źródła. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat lub śmiało możecie pisać propozycje na inne tego typu materiały. Odsyłam was do sekcji komentarzy. Dziękuję moim wspierającym i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!